Aktualne szoty Twitcha, co w trawie piszczy.
Ej, no ty, mogę sobie raz wrzucić do kosza?
Nie.
Witam za kolaka.
Serio?
No.
No i chuj, no i cześć no. Pytała, czy może, odpowiedział Pyka, że nie może. No i tyle.
Robiłem na budowie i na budowie jest łatwiej niż w LoLu.
<laughs> To klasik z Twittera, widziałem to.
Bo na budowie idziesz o, o, odjebać swoją robotę i masz wypalone. Żadne psychiczne problemy cię nie tyczą. Po prostu się fizycznie zmęczysz.
Dobra, Pager, chodź, idziemy.
Czy to nasza zanęta?
Dobra. Patrz, patrzcie! K***a. Tych byś tak nie zrobił.
Dobrze, że nie gleba, nie? Ale mało brakowało. To są te dumbbells.
Ślizgnął na tych kapciach z ryby.
Trzymaj kija. Już ci tłumaczę, jak to działa.
Mogę więcej niż jedną?
Nie, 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 ale to główne miebie.
To ode mnie akurat.
A, sorry. Dobra, to...
Człowieku, uważaj.
Nie w tą stronę rzucaj, nie w domek.
Uszy łapcie.
Tak. Idealnie tam chciałem.
Mo mogę majty pokazać?
Majty tak.
Tak. To majty mają O Jezu. To na, na Polaku się!
O, co jest?
Co jest?
Dobra, nieźle się.
Biało-czerwona była, ale...
Do tego rowera?
Już też brązik, no.
Czarna już trochę.
No, no, no.
No mocno ta kierownica szarpie. Ja pierdolę, jak go opaliło. Czemu w kroksach wszędzie chodzę? Nie wiem. A czemu nie? Słaniam kamerkę, bo tu jest ważny po wyścigowcy, rajdowcy. Więc ja się zaraz z krzesła. O kurwa. Lecimy!
Myślisz, jak te na filmikach, kurwa, tam zapierdalasz za tym.
Ja nie, jak, jak mnie już tak skręciło w tym, to ja nie jestem w stanie skontrować tego tak mocno. Ale coś się stało?
Nie, auto całe.
O kurwafa. Oleśmy poszli, nie? Lekko bite. Bo p***a hybryda też te kurwa baterie mnie ściągają.
Spokojnie, dach jest cały. Wyklepie, to się wyklepie, tak?
Tak, M N G gra. A dwóch woda, w plecy masz ich, Bartosz. To ja tak gadałem? Ja tak... A dwóch woda, w plecy masz ich, Bartosz. Do B, do B, do B.
Do B, dobra. Gdzie?
Żartuję.
Spadło ci?
Tak, dwóch.
Info pago.
No zobacz, bo jest, jest taki wąs, nie?
No.
Jest, jest taki wąs, no czekaj, dajmy teraz, nie wiem, dajmy teraz ósemkę po prostu.
Ale nieironicznie, lepsze.
Całkowicie zgoliłem, typie, co się stało?
O kurwa.
To nie było chyba osiem? Co?
No, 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 na...
Żanetka, proszę zobaczyć. Cześć, Żanetka.
Co on zrobił?
Serdecznie, ja tutaj mam wyjątkową funkcję.
Nie. A, on złą stroną golił. O ja pierdolę.
Chcesz natychmiastowo sprzedać swoje skiny? Wbijaj na Skinplace.
Proszę, sprzedaj skiny, otrzymaj pieniądze natychmiastowo. Klikasz tutaj, skinki wypłata na karty do banku kryptowaluty i kodzik pagocs.
Chcesz sprzedać lub kupić skiny? Wbijaj na ShadowPay.
Market do tradowania, sprzedajemy między użytkownikami instantowo, karty krypto, skiny, wallety, zabawy.
Chcesz zakręcić sobie skrzynką? Wbijaj na Hellcase.
Hellcase, Hellcase'ik, wiadomo, z kodzikiem Pago, cyk, pyk. O, no, polecam.
Mocny gaz.
Mocny gaz?
Mocny, mocny.
Oh, bro, what the?
It's the best Polish water, mocny gaz.
Bro, what is this called?
Mocny gaz.
What the fuck? Excuse me, ma'am. What is this called?
Mocny gaz.
What is this called?
Uh, gaz.
No, that.
Mocny.
Oh, mama.
Chłopco w szoku. A czemu on powiedział mocniej?
What is this called?
Mocny gaz.
What the fuck? What is this called? That.
Mocny gaz.
What is that called? What is What is that called?
Żywiec zdrój.
Ale na dole, na dole jeszcze, co napisane.
Mocny, mocny gaz.
What is this?
Ale jajca tam były.
Oh, what?
Zakład pogrzebowy Dead. Zakład Dead.
The f what?
They make stones for cemeteries.
Stones for cemeteries.
Nie no, nie, nie, on wchodzi do zakładu pogrzebowego! Dobrze, dobrze, mówił, że nie.
Ja pierdolę. No i to są I R L J D M. <laughs> Czemu tam nie wszedł, kurwa?
What? There's dead bodies in here? Whoa!
Okay, papito, show me your reflex, baby. Show me your reflex, baby, from the old good days V P. One, two, three, come on.
Uważaj, Menelix, ja napierdalam granata, nie?
O, Jaro, Co to za gra?
Be careful, guys, grenade! Nur and Jung, be careful. Ja pierdolę, sorry guys.
Patrz, patrz, patrz. Wiesz, jak się zoomuje? Dobra, idź za nim, idź, pokazuj to tamten. Zoomuj go, zoomuj go.
Piękne były to ryby event.
A! Zajebiście, Wywiad.
Bagietka popływał.
Ale w pewnym miejscu, Jak się pływało?
Let loose? Słyszałem o tym, nie graliśmy
Ja chciałem tu się zanurzyć.
No i dobrze
Cześć, Martunio.
Ochłodzić się.
Dobrze było.
Zajebiście.
Cieszę się z tego powodu. Pozdrawiam serdecznie.
Ale ty się wczuwasz strasznie magii gierkę.
No ale co, nie jest tak zabawniej?
Dobra, sorry widzowie. Nie no, Bagieta jest zajebiście.
Gdzie wylewasz poza? Beton k***a masz, co? Za darmo do k***a?
Bagieta, już wiem gdzie ty...
Kurwa, no ma rację, no nie trafił betonem, no.
O, no tego nie da się zdodżować. Nie potrafię kurwa tego zdodżować. No nie umiem tego zdodżować, no.
<laughs> No, to... Przeszli tą gierkę? Nie przeszli.
Gaz pieprzowy weź, bo noc jest.
Po co mi gaz pieprzowy? Idę z siekierą. W ogóle k***a, nie mamy gazów pieprzowych, nie wiem, co się z nimi stało. Ty je używasz na prawo i lewo, ostatnio bezdomnego spsikałaś, jak chciał od ciebie złotówkę.
To mnie rzuciło mnie tam trochę.
A co jest? Ej! Na biegu został... Jebany automat! Nie! Nie! Proszę, wejdź do środka. Nie mogę wejść. Nie, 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 nie uderzaj. Czemu nie mogę wsiąść do środka? Ty k***o. Nie! Przyjebał!
Dawaj, Malan, rotujemy, chodź, chodź, chodź ze mną, chodź, chodź.
Ej, bym pograł w Bima chyba dzisiaj.
drzwiami Na B, nie?
Nutka pasowała, no w chuj.
Ja pierdolę!
Jeden dżungla.
C.
Jeden dżungla.
No dobra, dobra, spokojnie. Pago to może?
Dżungla.
Ale to chodziło, to.
Nie ma bomby, nie ma bomby.
Co?
Kurwa,
I on się pyta, czy ma A W P kupić, tak, rozumiesz?
Nie jest po po prostu, kurwa, zobacz! No zobacz, kurwa! I się kręci, kurwa, kręci się, kręci, pała jeba! Się kręci!
Nie, ja w tego Eldena chyba nie gram.
pięć przecinek trzy kilo minus siedemset gram. Yy, odejmuję.
No, to w ogóle te ryby były ustawione, ukartowane, to powinno być unieważnione. Ja tutaj nieraz do chłopaków wchodziłem, tam na ten zaułek. Po pierwsze, pierwsza zasada złamana, byli za molo, strefa była wydzielona do molo. Po drugie, ewidentnie kurwa łowili na kadzidła ryby. Odpalali kadzidła i próbowali wybawić ryby z wody kadzidłami. Cały czas był taki kurwa kminkowy zapach, unosił się w powietrzu, taki kościelny kurwa, jakby się papy paliło coś. Cały czas był tam taki zapach kurwa. Cały czas tam był taki zapach. Wiele razy tam chodziłem i za każdym razem to czułem. A mieliśmy łowić na zanętę normalną, a nie na kadzidła. Skandal!
Mówiąc podbierak. Wspaniały, co to jest?
cztery i pół kilo Amur.
Amur. Piękny amur, proszę zobaczyć. Przez co no Krystian wychodzi na prowadzenie.
Ładna ryba, ładna.
A W P brother in front of me maybe.
First?
Look somewhere, look somewhere, look somewhere. Yes, left side, left, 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 left. Yes, yes, here, here, go, go, yes, yes. Go!
Dogadali się, dogadali.
Uff.
Dobre, dobre, no. Dla mnie gicio, dla mnie gicio.
Pago, pago, przyjacielu, życzę ci lat w kurwę wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.